Także drodzy Państwo, <clears throat> jestem już załadowany. Wziąłem tą jedną paczkę. Obraz, nie paczkę. siedem funtów i lecę z nim do Frederick, Colorado. Także dostawę mam na jutro między ósmą a dziesiątą rano. Do przejechania mam dziewięćset mil, dziewięćset dziewięćdziesiąt jeden mil. Także nie jestem w stanie czekać na następny ładunek, tylko muszę wrócić. Będę jechał ponad szesnaście godzin, także nie mam czasu czekać na następny ładunek, czy coś mi się uda wziąć, czy nie. <clears throat> Jedynie zostało tylko wypożyczyć Toyotę Prius i lecieć Priusem, żeby było jak najtaniej. I teraz wiecie, czy ja wiozłbym trzy tysiące funtów, czy ja wiozę siedem tysięcy funtów, to ja i tak mam jedną płacę. To i tak jest spłacone, po prostu to jest płacone za samochód, nie? Ja sobie mogę coś dobrać, ja sobie mogę wziąć i dwa, i trzy, i cztery, i pięć ładunków, tylko co z tego, jak ja nie mam czasu, żeby to zrobić. Ten ładunek wziąłem o godzinie dziesiątej chyba piętnaście, jest dziesiąta, jedenasta trzydzieści, ja wyjeżdżam. Na miejscu będę też z, w nocy późno albo z rana. Z rana, bo będę spał jeszcze gdzieś po drodze. Także widzicie, no, U mnie się nie da tak jak u was w Europie, że wy po prostu macie parę dni na dowiezienie tego towaru. Nie, nie, ja, ja nie mam, ja mam godziny, nie dni. Ale cóż, i z tym trzeba żyć, też da się na tym zarobić. Także war, gra jest warta świeczki. A tak w ogóle to zasubskrybujcie mój kanał, proszę, dajcie jakąś subskrypcję. Kurde, nie mogę przebić tego tysiąca, nie mogę. No tak, rozumiem, ostatnio mało jeździłem, mało filmów było, ale jeśli lubisz oglądać, jeśli pracujesz w tym, jeśli lubisz to robić, daj subskrypcję, nie bądź wiśnia. Minęło trochę czasu, proszę Państwa, jechałem całe Illinois we mgle, bardzo pogoda do dupy. Teraz udało mi się przeskoczyć i akurat już do Iowy, czyli mam zrobione sto pięćdziesiąt, sto siedemdziesiąt mil w zasadzie. Zajadę się, zatankuję. No więc przyjechałem tutaj na serduszko zatankować i zobaczcie, jaka jest cena paliwa. Taka jest cena paliwa, za tyle można lać, nie? Więc leję ile się da i zobaczymy, co będzie. O, i znowu się wyłącza ten pieprzony nalewak. Tanie paliwo to nie chce się lać. Także mam tylko pół zbiornika do zalania. Zaleję tyle. Widzicie, zrobiła się fajna pogoda. Naprawdę ciepełko się robi, czterdzieści Fahrenheitów. Jeszcze jest trochę śniegu, ale bestia się zalewa. Zaleję go i cóż, starczy mi to na jakieś trzysta do trzystu pięćdziesięciu mil. Widzicie, jak podniesione dupa w powietrzu prawie, no siedem, siedem funtów, nie? A tu są właśnie też straighty, które się tankują, no widocznie ze względu na cenę paliwa, nie? Dobra cena, no to wiadomo, że dużo samochodów. Bo jeszcze nie widziałem, żeby na, na jednym truckstopie były aż trzy straighty. A tu sobie leci, no, połyka się, nie? Ups, weszło dwanaście dolarów.
Także jak widzicie, udało mi się zatankować w jednej z najtańszych stacji po drodze, najprawdopodobniej. Wątpię, żebym znalazł gdzieś taniej, dwa czterdzieści dziewięć. I cóż, no lecę dalej. Dalej mam te trzysta pięćdziesiąt mil do przejechania, maksymalnie na tym paliwie. Chyba że nie będzie wiatru, to zrobię więcej, ale wątpię, żeby, żeby bez wiatru udało mi się to pokonać. Nebraska. No i wiecie, kawki na razie nie piję, bo jeszcze mi się nie chce, muszę przyspieszyć. A, już nie zdążę. Miałem zieloną strzałkę, myślałem, że uda mi się dolecieć. A tu jest... A my prujemy dalej. Kurde, po poboczu jadę, się zagapiłem. <laughs> Masakra. Tylko dzbany tak potrafią, nie? Pierwszy. I już. dziesięć mil Iowa osiemdziesiąt, ten wielki truck stop. A ja lecę dalej. Światła już mogę wyłączyć. Dawaj, dawaj, kurwa, dawaj. Nie no, nie przebije się, bo jeszcze świniarek jedzie, a on to zapieprza jak szalony. Pusty jedzie świniarek. Dobra, jedź, bo ja już też muszę się rozpędzić trochę. I jestem. Wszyscy zjeżdżają w kierunku na ten, na Davenport, a my lecimy przecież prosto, nie?
No więc witajcie panowie i panie. Jest kolejny dzień. Sorry, nie udało mi się trochę nagrać w nocy. Mój błąd, mój błąd. Po prostu cały materiał nagrał mi się bez dźwięku. Jestem już w Colorado po szesnastu godzinach jazdy. Godzin. Jechałem całą drogę w większości z prędkością yy, w milach. To jest między sześćdziesiąt a osiemdziesiąt. Yy, tak po prostu tak pozwala prędkość, tak się do, mi dobrze jedzie. Czyli to jest w kilometrach między sto dziesięć a koło stu trzydziestu, sto dwudziestu, no sto dwudziestu pięciu. Także jechało się w miarę w tą stronę fajnie, bo no, no, no to jest fajna droga. I teraz zostało mi, pospałem oczywiście, zostało mi parę mil na rozładunek, jest siódma godzina. I już mnie od czwartej piętnaście rano dostałem maila od brokera, czy tam, nie wiem, osoby, która to sprawdza, czy chuj wie od kogo, że jestem w Hudson, Colorado, bo jestem w Hudson, Colorado. I kiedy ja się udam na rozładunek? Od czwartej piętnaście rano. Przecież normalny człowiek o tej godzinie śpi. Normalny pracownik czy normalna firma o tej godzinie nie pracuje. Ale oni muszą mi zrobić pobudę po to tylko, żebym ja się nie spóźnił. Mimo tego, że wiedzą, że jestem osiemnaście mil od, yy, no, od rozładunku i wiedzą na makropoincie, bo mają, o której godzinie ja przyjechałem, o której godzinie ja poszłem spać, wszystko, że tak powiem, o mnie wiedzą. To nie czwarta czternaście chyba dokładnie jest kuźwa, dobrze, że nie dzwonią, jest tylko mail, nie? Całe szczęście odpisałem o siódmej czterdzieści, o szóstej czterdzieści dziewięć, że grzecznie, grzecznie, że jestem tak.
w Hudson, Colorado, ale proszę, żeby oni sprawdzili, o której otwarty jest yy, odbiorca. Dziwnym trafem jest siódma godzina, nie mam jeszcze odpowiedzi, a ja wiem, że ten odbiorca pracuje od godziny ósmej. Także przyłączę Was teraz na drogę. Także jest dwadzieścia osiem stopni Fahrenheita, czyli jakiś minus dwa trzy Celsjusza, ale nie czuć tego, nie widać tego. Ja jadę oczywiście boczną ulicą w tej chwili, ale no cóż, no tak jest, prawda? Piękne Colorado, piękne stepy, no naprawdę, no przede mną już są góry. Kurde, nie wiem, czy uda mi się zrobić zbliżenie, ale tych gór, te góry to już jest, to już jest po prostu coś, nie? Coś postaramy się wyostrzyć w tym miejscu. Te białe pasmo to już, już są, prawda, yy, góry. No, tutaj uwielbiam przyjeżdżać w te miejsce, bo jest naprawdę cudnie. Wiecie, ja lubię góry, prawda, chociaż jestem, pochodzę z Białegostoku, pochodzę z Białegostoku i tam największą górką to jest Górka Magdalena do zjazdu na sankach, no ale jest jak jest, nie? A tutaj te rejony właśnie, u, u, no lubię te, te rejony. Ale czy mieszkać w Colorado bym chciał? Nie wiem. Wiem, że wcześniej czy później to wszystko się nudzi, prawda? Tak samo nudzą się te góry. Znaczy, no, góry w sensie, nudzą się w sensie, e, e, no ich, prawda, oglądania, no. No więc jestem już na miejscu praktycznie. Została mi minuta, żeby przejechać tego stopa. I to ma być gdzieś tutaj już. Jest jakaś budowa, jest jakieś construction. A my szukamy teraz jakichś baraków, miejsca, gdzie mogę się rozładować.
Wiem, że to już jest tutaj. Jest. Turner Construction, więc to jest tutaj. Turner Construction. Jedziemy, szukamy ten Turner Construction. Szukamy gdzieś miejsca rozładunku. Turner Construction Parking. No muszę wjechać tutaj na ten teren budowy. Deliver site, czyli muszę wjechać tutaj, ale tu jest jeszcze zamknięte. Jest jeszcze zamknięte, kurde. Muszę jechać. Ja się zapytam jeszcze. No więc, że to jest małe, to muszę jechać do ofisu. Zobaczymy, co będzie. To jest budowa, to jest takie latanie po budowach, wiecie, nie lubię tego, no ale dobrze płacą, trzeba to robić. No więc już jestem po zabiegu, zrzuciłem to i lecę w kierunku na Denver. Muszę gdzieś się zatrzymać, poszukać jakichś ładunków. Sorry, nie mam doświetlenia, także czarny pasek na oczach, jakbym coś przewinił. Zobaczymy się za chwilę.
Widzicie? Fajny, fajny stary pick-upik Ford. Jeżdżą takimi tutaj wynalazkami. Ja też lubię takie, te, takie klimaty. Teraz wjeżdżam do miasteczka. Jakaś mała wioska w Colorado. I oczywiście to, co w każdym mieście jest, czyli szkoła. Widzicie informacje. Migają światła, dwadzieścia mil na godzinę. I muszę przez pewien okres do odwołania tego jechać dwadzieścia na godzinę. Najczęściej gdzieś, znaczy najczęściej, no dobrze, najczęściej gdzieś tu się czai łapież, łupieżca, drapieżca, jak to mówi pan Z, żeby złupać cię na kasę. I widzicie, dopiero jest odwołanie, odwołanie tutaj tego znaku, nie? I już mogę jechać trzydzieści, mogę sobie zaszaleć w tej chwili. To też właśnie jedno z gorszych przewinień, jeśli nie uda ci się, jeśli złapią cię na prędkości gdzieś, nie? W mieście. W Chicago na przykład to przy placach zabaw, przy parkach stoją fotoradary i robią pstryk dla kierowców, którzy jadą ponad trzydzieści pięć mil na godzinę. Bez ostrzeżenia oczywiście, znaczy bez ostrzeżenia. No, znak stoi gdzieś tam, że jest fotoradar, prawda? Ale to tak jest, tak, tak to jest, no, weszło z urzędu, że tak powiem, parę lat temu. I oni sobie robią pstryk, jak tylko jedziesz ponad trzydzieści pięć. Wiem na ten temat dokładnie, bo moja kochana córka ma z tym wieczny problem, ona wiecznie się śpieszy, wiecznie ma czas. I ja wiem, ile ona już tych mandatów dostała. Ona pracuje zresztą w Chicago. No, <laughs> przychodzą jej te mandaty co jakiś czas po pięć dyszek, nie? Ale wiecie, zamiast wyjechać wcześniej, no to nie, czeka zawsze do ostatniej chwili i, i za to płaci, nie?